Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z H and M. Mam tutaj jesienną kolekcję, tym razem nieco więcej ciepłych rzeczy. Mam też dwa płaszcze, takie jakby ciepłe trencze, mam dużo swetrów, więc mam nadzieję, że znajdziemy tutaj sporo fajnych rzeczy. Będziemy też testować dużo spodni eleganckich, takich materiałowych. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, zachęcam do subskrypcji, a tutaj w prawym górnym rogu wyświetli Wam się playlista z pozostałymi filmami właśnie z tą jesienną kolekcją, czyli z tymi najnowszymi filmami z tej serii, także możecie tutaj nadrobić zaległości. No oczywiście jak zawsze linki do wszystkich rzeczy, które będę Wam pokazywała, znajdziecie je na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. W tym filmie też testuję nowy mikrofon, który mam tutaj przypięty do ubrań, no, także koniecznie dajcie mi znać, jak oceniacie głos i czy Wam to po prostu wizualnie nie przeszkadza, czy właśnie jest o tyle lepszy głos, że wiecie, można na to przymknąć oko, czy lepiej jednak z tym starym mikrofonem, którego wcześniej używałam. Także czekam od Was na informacje. Pierwsze, od czego chciałabym zacząć, to ten przepiękny kardigan, który jest w jasnym pudrowym odcieniu różu, z przepięknym tutaj zdobieniem, z taką kokardką z błyszczącego sznurka, co mi się bardzo podoba. Kosztuje sto dwadzieścia osiem złotych. Na sobie mam rozmiar M, jeśli chodzi o skład, jest on sztuczny, z domieszką elastanu oraz wełny cztery procent. I o dziwo, zazwyczaj zwracam Waszą uwagę na to, że jak zamawiam coś z wełny, to tylko stricte po to, żeby Wam coś pokazać, niż zostawić sobie w szafie, ponieważ wełna zazwyczaj mnie gryzie, czy to w takiej małej domieszce, czy wiecie, w wersji, nie wiem, merino sto procent, dlatego wełnę unikam jak ognia, ale na przykład w przypadku tego swetra nie czuję w ogóle żadnego dyskomfortu, żadnego gryzienia, więc jest jak najbardziej przyjemny. Mamy tutaj dwa guziki, dwa takie zaczepy, które są schowane, więc tego absolutnie nie widać. I właśnie tę kokardkę, on jest ogólnie o skróconym stanie, jak widzicie troszeczkę, i tutaj się lekko tak rozchodzi. Według mnie ładnie się układa, chociaż moim zdaniem tutaj mogłoby być nieco mniej materiału właśnie w tułowie, ponieważ jak widzicie troszeczkę się w ten sposób zbiera, co nie do końca mi leży. Dekolt jest ładny, jest odkryta ta strefa, a jednocześnie nie jest zbyt głęboki, więc zakrywa wszystko, co trzeba. Rękawy, jak widzicie, są lekko szersze, ale w taki fajny sposób i mamy zwężenie przy nadgarstkach. Według mnie wygląda naprawdę uroczo. Cena jest w sumie dosyć wysoka jak na tak sztuczny skład. Spódnica, którą mam tutaj na sobie, kosztuje sto czterdzieści osiem złotych. Jest to spódnica ołówkowa o takiej długości przed kolano i naprawdę podoba mi się ta długość. Jeszcze jest takie piękne wycięcie, które jest na środku uda, więc wygląda to naprawdę dobrze. Tutaj materiał jest taki bardziej satynowy, przez co odbija światło i bardziej podkreśla brzuch. E, właśnie tutaj te marszczenia są widoczne, niż gdyby ten materiał był całkowicie matowy. Dlatego w moim przypadku jest to minus, ponieważ jednak mam tę dolną część brzucha wystającą. W momencie, kiedy macie płaski brzuch, tego absolutnie nie będzie widać. Jeśli chodzi o dobór kolorystyczny, jest właśnie ta wersja taka stalowo, ciemno-stalowo-szara, ale dostępna jest także wersja takiego, takiej szampańskiej bieli, która też jest właśnie satynowa i połyskująca.
Tutaj na pośladkach wygląda ładnie, jest dopasowana pod spodem, pod pośladkami, więc nigdzie tam nie odstaje. Czasami w takich spódnicach troszeczkę materiał potrafi odstawać, ale tu jest wszystko dobrze uszyte. I ona jest takim wysokim stanem z gumką tutaj jeszcze dodatkowo, więc wypada ogólnie dobrze. Nie jest akurat dla mnie, ale oceniam ją dobrze. Jeśli chodzi o skład, jest to sztuczny skład z domieszką wiskozy, ale dosłownie dwanaście procent i odrobiną elastanu w tym wierzchnim materiale i faktycznie się fajnie rozciąga, chociaż podszewka jest sztuczna, ale jakoś tak tutaj nie czuć, żeby jakoś tam blokowała ruchy, tylko wszystko, wiecie, jest wygodne i przyjemne. A rozmiar, jaki tutaj mam na sobie, to czterdzieści dwa. Ten haul ubraniowy nagrywam w głównej mierze ze względu na ten golf, ponieważ i tak chciałam złożyć zamówienie właśnie, żeby sprawdzić ten komplet, a właściwie właśnie głównie golf, dlatego stwierdziłam, że zamówię od razu więcej rzeczy i um, zrobię tutaj dla Was ten odcinek, ponieważ ten golf widziałam u jednej osoby na Instagramie, którą obserwuję i stwierdziłam, że muszę sprawdzić, ponieważ bardzo podoba mi się kolor. Ten golfik kosztuje sto dwadzieścia osiem złotych, mam na sobie rozmiar M, a skład to poliester z akrylem pół na pół z domieszką wełny pięcioprocentową. Na sobie mam rozmiar M i co mogę Wam o nim powiedzieć, to jest bardzo oversize'owe i ja już wiedziałam o tym i zastanawiałam się nawet nad S-ką też, żeby zamówić i porównać. Jakby ten model mi odpowiada, ale mniejszy wydaje mi się, że jeszcze lepiej by wyglądał. Ja nie jestem fanką oversize'owych swetrów, więc po prostu dziwnie się czuję. Golf jest taki dosyć gruby, mam go na całej szyi, troszeczkę mnie gryzie właśnie ten materiał, ta domieszka wełny, więc niestety nie jest dla mnie, ale tak czy inaczej, nawet jeśli by tej domieszki nie było, wydaje mi się, że to nie jest krój, który mi się podoba. Podobają mi się rękawy, które są obszerniejsze, z takim tutaj, wiecie, wycięciem, ale to nie do końca leży według mnie dobrze, a ten materiał jednak sprawia, że w ogóle to totalnie źle się w tym golfie czuję. I co mogę Wam powiedzieć, to przede wszystkim jest bardzo, ale to bardzo ciepły. Ja się w tym momencie gotuję, <laughs> teraz w nim czuję, że po prostu jest mi za gorąco. Jeśli chodzi o spódniczkę, tutaj dosłownie jest ten sam skład, cena i, i też zamówiłam rozmiar M ze względu właśnie na ten krój taki, wiecie, sweterkowy, ale w ogóle ta gumka jest na tyle luźna, że też trzeba wziąć mniejszy rozmiar tak czy inaczej. I co mogę Wam o niej powiedzieć, że jest to taka dopasowana w górnej części spódniczka, później poniżej się lekko rozchodzi, długość jest do połowy łydki, jest dopasowana, przez co ładnie podkreśla pośladki, jak możecie zobaczyć, ale też przy tym mocno podkreśla brzuch i jakoś tak nie do końca się czuję. Według mnie ten gruby materiał tutaj właśnie w spódnicy też nie do końca mi pasuje. Jakby na modelce mi się to podobało, ale tak jak już założyłam, to jest takie... Mm, Nie do końca mój vibe. Spódniczka występuje tylko w tym kolorze, ale jeśli chodzi o sweter, występuje także w wersji niebieskiej, butelkowej zieleni, czerni oraz kremowej. Następnie taki bardzo włochaty sweter. Ja akurat taki lubię, chociaż spodziewałam się, że będzie taki milszy w dotyku. W sensie nie jest szorstki, ale to nie jest taki, wiecie, pluszowy efekt, jaki myślałam, że właśnie tutaj będzie. Tutaj sweter kosztuje sto dwadzieścia osiem złotych. Występował w tej wersji kolorystycznej, czyli takiej kremowej z jaśniejszymi tymi nitkami włochatymi, ale online już się wyprzedał. Być może znajdziecie gdzieś stacjonarnie. Podlinkuję Wam tutaj wersję czarną, um, która ma tę taką jakby nitkę czarną metalizowaną, że troszeczkę jakby opalizował bardziej w srebrny kolor. Na sobie mam rozmiar M i jak widzicie jest jakby lekko luźny, w szczególności tutaj te rękawy są takie bardzo obszerne. No i ja tak po prostu nałożyłam na spodnie, wydaje mi się, że lepiej będzie wyglądał wsadzony pod biustonosz, ale ogólnie jeśli chodzi o przód, to wygląda raczej tak standardowo. W tym swetrze najważniejsze są plecy, które są w ten sposób odkryte. To jest przepiękne wycięcie, idealne dla mnie. Nie wiem, czy to wycięcie nie jest zbyt takie mocne, żeby nosić też na odwrót, w sensie, żeby mieć jakby taki sweter dwa w jednym, ponieważ wydaje mi się, że może być zbyt głębokie to wycięcie, żeby właśnie nosić z przodu. No chyba że lubicie taki efekt albo chcecie założyć jeszcze coś pod spodem, jakiś top, może z koronką, czy coś takiego. Jest jak najbardziej ok, jest cieplutki, przyjemny, więc jak najbardziej mogę polecić. Spodnie, jakie mam na sobie, bardzo przypominają te, które pokazywałam Wam w stylizacjach jesiennych, czyli mój ulubiony do tej pory model spodni z H and M-u, czyli spodnie do kostki, które są właśnie krótsze, podwinięte lekko, ale jeśli chodzi o krój, tutaj o wymiary, wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo podobna to wersja, tylko wersja o klasycznej długości, która mi sięga, widzicie, przed piętę, więc to jest idealna długość dla mnie. Spodnie te kosztują sto dwadzieścia osiem złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści cztery, ponieważ H and M ma zaniżoną rozmiarówkę, więc należy wziąć rozmiar większy. I co mogę Wam o nich powiedzieć? To składowo nie wypadają rewelacyjnie, ponieważ tu jest dosłownie tylko domieszka wiskozy i elastanu, a tak to jest to sztuczny materiał, ale leżą naprawdę niesamowicie dobrze. Są to spodnie z takiego cieniutkiego materiału. Ja wybrałam beżową wersję, ale na stronie jest wersja także musztardowa, czarna, szara, zielona oraz brązowa, <laughs> więc jest z czego wybierać. Ja stwierdziłam, że postawię na klasyk, żeby sprawdzić w akcji. Najwyżej domówię później więcej kolorów. One są, jak widzicie, z wysokim stanem, nie są jakieś turbo wysokie, ale zakrywają tutaj pępek w zupełności. Mamy tutaj zaszewki materiału, więc jest nieco więcej luzu tutaj w brzuchu, dzięki czemu brzuch nie jest podkreślony i ładnie się to układa. Trochę się zbiera tutaj materiał, ponieważ na nogawkach tutaj ten materiał z przodu mam właśnie tak dopasowany. Z tyłu jest trochę luzu, ale nie są to zbyt luźne nogawki i ładnie podkreślone są pośladki. No według mnie wyglądają dobrze i też No tutaj te nogawki się zwężają, a ja lubię taki efekt. Ja nie lubię szerokich nogawek, jak też dobrze wiecie. Z prostymi też bywa różnie, a tutaj właśnie z takich zwężanych dobrze bardzo się czuję. To jest model, który jest zdecydowanie dla mnie i dla wszystkich osób z większymi krągłościami. Ten dekolt już na pewno jest Wam dobrze znany, ponieważ to już jest taki charakterystyczny element, jeśli chodzi o ofertę H and M-u. I pokazywałam Wam w ostatnim haulu z tego sklepu takie fajne topy z jakby krótkim rękawkiem, z taką jakby nakładką tylko na ramiona. No a teraz zamówiłam taką wersję z długim rękawem, z lekko rozszerzonymi tutaj rękawami i to jest po prostu coś cudownego. Jest to top, który kosztuje osiemdziesiąt złotych. Skład jest świetny, ponieważ jest to w siedemdziesięciu procentach wiskoza, trzydzieści procent poliamid. Ja tutaj mam na sobie rozmiar M i wybrałam tę kremową wersję, ale na stronie jest dostępna także wersja kremowa, tutaj z czarną obwódką wokół dekoltu. Wersja czarna z beżową obramówką, a z gładkich kolorów jest dostępna wersja czerwona, fuksjowa, czarna oraz szara i tą szarą też za chwilę zobaczycie na mnie. Ja jestem zadowolona, ponieważ tutaj ten dekolt jest bardzo głęboki, ładnie eksponuje biust, jednocześnie nie pokazując zbyt wiele. Tylko jest na szerokość bardzo ten top szeroki, więc może być tak, że właśnie będą wychodzić ramionczka, tak jak w moim przypadku, więc albo będzie trzeba je, wiecie, opuścić bardziej na ramiona, albo założyć biustonosz typu bardotka bez ramionczek. Ten rozmiar, jak widzicie, jest dla mnie idealny, jest dopasowany, minimalnie mi tutaj tylko zbiera się trochę materiał, ale to też dlatego, że te spodnie po prostu za dobrze tej bluzki, tego topu nie trzymają i dlatego tak to wygląda. Jeśli założyłabym tutaj spodnie z wysokim stanem, z takim dopasowaniem tutaj w tym miejscu, wydaje mi się, że nie byłoby problemów. Jeśli chodzi o tył, całkowicie jest ten top zabudowany. Na dole mam takie eleganckie spodnie typu wide leg w odcieniu jakby taupe, czyli połączenia szarości, brązu, fioletu, coś takiego. Kosztują sto dziesięć złotych, wykonane są głównie z poliestru, też z domieszką wiskozy i elastanu. Na sobie mam rozmiar czterdzieści cztery, taki standardowo właśnie w H and M zamawiam. I co mogę Wam powiedzieć o tych spodniach, to są to spodnie ze średnim stanem, bym powiedziała, ponieważ tutaj pępek mam na wierzchu, jakby, no tego nie widać w tym momencie, ale po prostu nie jest schowany pod spodniami, a niższy stan jeszcze byłby pewnie nieco niższy, bardziej właśnie na wysokości bioder, więc od razu muszę tutaj wspomnieć, że nie jest to moja ulubiona wysokość stanu, wolę wyższe, tak żeby podkreślać tutaj najwęższe miejsce w talii, a tak to mam wrażenie, że no nie wyglądam korzystnie po prostu w takiej wysokości. Ja przed chwilą sobie usiadłam, zrobiłam przerwę w tych spodniach, więc już mi się zdążyły w tym miejscu lekko pognieść, ale faktycznie ten materiał się zbiera i mam wrażenie, że dziwnie się tutaj układają na wysokości brzucha. Jakby nie czuję, żeby pas był taki, wiecie, przylegający, obcisły, a wygląda to tak, jak patrzę, tak jakby ta strefa była bardziej dopasowana, a tutaj wychodziła mi fałdka. No a faktycznie mam tutaj sporo luzu, więc dlatego mówię, że dziwnie to wygląda. Tutaj nogawki, jak widzicie, są dosyć szerokie, rozszerzają się, ale wyglądają jeszcze ok. Gdyby były to spodnie z wyższym stanem, to na pewno bym je rozważyła, chociaż nie ma tutaj szlufek, więc nie można sobie, wiecie, Zwęzić, dopasować do swoich wymiarów. Nie są tutaj zbyt szerokie w nogawkach z tyłu. Jest trochę luzu, ale też nie są takie obszerne, jak czasami wide legi potrafią być, że sama wtedy czuję się po prostu, jakbym była w namiocie. Jeśli lubicie spodnie ze średnim stanem, czy ogólnie niższe, to zdecydowanie możecie sprawdzić. Ja jako fanka wysokich stanów, to niestety mi się to nie podoba. Nie zwróciłam na zdjęciu na modelce uwagi, że ten stan nie jest tak wysoki, jak lubię. W H and M też zamówiłam dwa płaszcze. Aktualnie jestem w poszukiwaniu jakiegoś jasnego płaszcza, czy to w wersji takiej złamanej bieli bym powiedziała, czy kremowej, czy beżowej, ponieważ nie mam takiego w szafie. Jest to płaszcz dwurzędowy, który kosztuje dwieście osiemdziesiąt złotych. Na sobie mam rozmiar L i jest totalnie oversize'owy. Wydaje mi się, że w mniejszej, w mniejszym rozmiarze mógłby mi się podobać, ponieważ w tym momencie po prostu tego materiału jest zbyt dużo. Tak samo jak w przypadku marynarek, to wolę te jednorzędowe płaszcze, ze względu na to, że one są takie fajnie odkrywające sylwetkę. No ale tutaj zdecydowanie po prostu ten rozmiar jest zbyt duży, nawet w momencie zapięcia tego płaszcza, jak widzicie, jest dalej zbyt dużo luz. Więc tutaj w przypadku tego modelu zdecydowanie polecam Wam zamawiać jeden rozmiar mniejszy. Podobają mi się kieszenie, ponieważ one są na odpowiedniej wysokości, są pod skosem i są bardzo duże, więc to jest niesamowicie wygodne, a często właśnie firmy nie zwracają na to uwagi za bardzo. Jest to płaszcz, który jak widzicie ma naprawdę dosyć głęboki dekolt, więc raczej nie jest dla zmarzluchów, chyba że będziecie zakładać w takiej wersji zabudowanej, no to wtedy być może. No i też długość wydaje mi się, że też nie będzie dla każdego odpowiednia. Dla mnie taka długość jak najbardziej jest ok, do połowy łydki, ale ja też mam metr siedemdziesiąt trzy wzrostu, więc po prostu taki płaszcz będzie wyglądał dobrze. W momencie, gdy jesteście niższe, możecie mieć nawet go do kostki, co nie będzie wyglądało dobrze. Ja sama jestem fanką tak bardziej jakby przed kolano płaszczyków niż właśnie takich długich, ale w przypadku mojego wzrostu to się broni, w szczególności w momencie, gdy będę na obcasach, czy to w kozakach, czy botkach. W płaskich butach nieco gorzej <laughs> będzie to wyglądało, ale wydaje mi się, że w moim przypadku to się jak najbardziej broni. Jeśli chodzi o dostępność kolorów, dostępna jest także wersja czarna, granatowa oraz szara. W przypadku drugiego modelu, już bardziej trencza, tylko właśnie z takiego grubszego materiału, to jest powtórka z rozrywki pod względem rozmiaru. Ten płaszczyk kosztuje trzysta dwadzieścia złotych, na sobie mam rozmiar L. Skład to głównie poliester, domieszka jest wełny w górnym wierzchnim materiale, ale podszewka też jest poliestrowa, więc słabo i w sumie dosyć sporo jak na właśnie sztuczny materiał. No i co mogę Wam powiedzieć? Jest cieńszy niż w przypadku poprzedniego płaszcza, ponieważ tamten to był płaszcz, tutaj jest trencz, ale to też nie jest taki trencz typowy, tylko on jest takiego materiału dzianinowego, więc jest grubszy niż standardowe trencze, ale jeszcze nie aż tak gruby jak klasyczne płaszczyki. Tak czy inaczej na tę aktualną porę roku idealny. Tutaj z przodu wyglądają podobnie, oprócz tego, że jest zdecydowanie dłuższy. Ten to w ogóle wydaje mi się, że naprawdę dla bardzo wysokich osób, albo jeśli lubicie mieć e, takie płaszcze do ziemi, co według mnie nie wygląda jakoś za korzystnie, ale jakby pod względem, e, wiecie, e, wygody i ciepła, no to będzie to lepsza sprawa. Tutaj kieszenie właśnie są w podobnej wysokości, wielkości, więc super. Podoba mi się bardzo materiał, to na pewno, ponieważ mamy tutaj taką jodełkę, która jest właśnie w beżowo-brązowej wersji. Wydaje mi się, że właśnie ta ciemniejsza nitka jest brązowa albo czarna, ale tak z daleka wygląda na taki chłodny brąz, w, trochę w stronę grafitowego, takie połączenie kolorystyczne. No i byłby ok, na pewno w mniejszej wersji lepszy, ale wydaje mi się, że ta długość będzie dyskwalifikowała ten płaszcz dla większości osób, ponieważ sama nie widzę siebie w takiej długości, a co powiedzieć niższe osoby. Teraz możecie zobaczyć szarą wersję tej bluzki. Ona jest w takim jasnym odcieniu stalowej szarości i bardzo podoba mi się ten kolor i według mnie właśnie jest to fajne połączenie do rudych włosów. Co prawda ten rudy na końcówkach mi się spłukał po Tunezji, ale właśnie do takiego wściekłego rudego to będzie taki bardzo fajny kontrast takiego chłodnego, neutralnego koloru z ciepłym odcieniem rudości, ale to jest neutralny odcień tak naprawdę dla każdego, więc bardzo mi się podoba, ale zostawiałam też w sumie ten top w szarym odcieniu, wiecie, w tej krótkiej wersji, więc nie wiem, czy zdecyduję się także na szarą, pomyślę. Jeśli chodzi o spodnie, są to czarne spodnie z diagonalu, które są zwężane, jak widzicie, ale myślałam, że będą troszeczkę wyższe, że będą z takim typowo wysokim stanem. Są co prawda wyższe niż poprzednie, które Wam pokazałam, ale jeszcze nie wystarczająco wysokie. Tutaj jest naprawdę na styk zakryty, wiecie, pępek, ale sama bym wolała nieco wyższe spodnie, chociaż i tak nie jest źle. Kosztują sto dwadzieścia osiem złotych, dostępne są w czarnej i czerwonej wersji, chociaż głównie poliestrowe to mamy tutaj dwadzieścia dziewięć procent wiskozy, więc nieco lepiej ogólnie wypadają, ale no nie jest wiadomo idealnie. Długość super, ponieważ jest jakby tuż nad kostkę. Są zwężane, więc wyglądają tak, wiecie, elegancko, nie poszerzają, no i w ogóle czerń zawsze wygląda dobrze, ponieważ jednak optycznie mam wrażenie, że zawsze wyszczupla. To, czego możecie nie widzieć, ponieważ jednak w przypadku takich mocniejszych kolorów to jednak ten kontrast nie jest duży. Są to spodnie, które są bardzo dopasowane i nie mają żadnych zaszewek, przez co tutaj ta przestrzeń brzucha jest mocno podkreślona, jak też widzicie, ponieważ tutaj ten materiał jest tak całkowicie przylegający. No ja to widzę mocno na żywo, w kamerze, wiecie, widzę tylko czarną plamę, więc dlatego nie wiem, ile będziecie z tego widzieć. Wydaje mi się, że ja się jednak bardziej komfortowo czuję w momencie, gdy tutaj jest nieco więcej luzu, właśnie tak na przestrzeni brzucha, ponieważ wtedy ten brzuch jest tak lekko skamuflowany i wtedy wygląda to lepiej, ale według mnie są naprawdę godne uwagi, ponieważ to jest taki krój, który jest dopasowany bliżej im, jakby jeśli chodzi o dopasowanie do leginsów, ale jednocześnie są to eleganckie spodnie, więc będą pasowały do wszystkiego, dlatego jak najbardziej mogę polecić. Nie wiem, czy to będzie widać od razu, czy na zbliżeniu, które zaraz zrobię, Ale mam teraz na sobie top, który jest wysadzany cyrkoniami w kolorze takim cielistym, miedzianym, coś takiego. I sam w sobie ten top jest w odcieniu cielisto-różowym. No i to się przepięknie mieni, tak bardzo delikatnie, ponieważ to są cyrkonie, które nie mieniają się na wszystkie kolory, tylko właśnie jest po prostu odbicie i blask. I tak się zastanawiam, czy to będzie dobrze wyglądało, ponieważ na zdjęciu na modelce prezentowało się super. I tam miałam wrażenie, jakby to był taki bardziej matowy materiał, właśnie z tym połyskiem tylko z tych cyrkonii, ale jednak na żywo, jak możecie zobaczyć, to jest bardzo mocno odbijający światło materiał, taki bardziej satynowy i jakoś mi to do końca nie leży. Wydaje mi się, że to nie jest vibe, który mi się podoba, dlatego nie wiem, czy mogę Wam polecić. Ogólnie top kosztuje osiemdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiary M. Jest taki właśnie przylegający w przypadku tego rozmiaru. Skład jest to czysty poliester, także no nie jest to najlepsza możliwa opcja. A jeśli chodzi o sam wygląd, też <laughs> wydaje mi się, że nie. Teraz na sobie mam także spodnie z diagonalu w czarnym odcieniu, tylko tym razem w wersji szerokiej, jak widzicie. Ale nie różni się to szerokością. Ja myślałam, że to będzie ten sam model, tylko właśnie szeroki versus wąski, zwężany. Ten model mi się bardziej podoba ze względu tutaj na tę górną część. Jakby wolałabym połączenie tych dwóch modeli, czyli tak bardzo wysoki stan, jak jest w tym przypadku. Spójrzcie tylko, jak lepiej to wygląda, gdy spodnie zaczynają mi się niemalże w najwęższym miejscu w talii. Od razu lepiej. Ja mam pępek w tym miejscu, a tamte ledwo to zakrywały, więc to jest dosłownie kwestia dwóch do trzech centymetrów i od razu tutaj właśnie proporcje wyglądają lepiej. Ten model jest mniej dopasowany w tej górnej części, dlatego też lepiej się czuję, ponieważ brzuch nie jest podkreślony w ten sposób jak w przypadku poprzedniego modelu, ale właśnie są tutaj szerokie nogawki. Jeszcze tak w czerni to aż tak mi nie przeszkadza jak w przypadku innych kolorów, no ale ogromną fanką szerokich nogawek nie jestem, rozszerzanych. Są szerokie, są szersze tutaj z tyłu, więc tworzą taką bardziej linię prostą niż podkreślają pośladki. To są takie spodnie, w których jak najbardziej bym chodziła, które mogłabym zostawić w szafie, ale wolałabym właśnie taką zwężaną wersję, czyli połączenie tych dwóch modeli. Długość, bo nie powiedziałam, jest idealna na moją wysokość. No i rozmiarowo też mi pasują. Tutaj jest rozmiar czterdzieści cztery jak we wszystkich spodniach z H and M. W przypadku tego ostatniego już zestawu na dziś była szansa na to, że ten zestaw będzie wyglądał przeuroczo, ale też był cień szansy, że jednak nie będzie to w moim stylu i nie będzie to dobrze do, do mnie pasowało. Na zdjęciu na modelce ten sweterek wyglądał cudownie, właśnie w przypadku blond włosów i takiej urody bardzo dziewczęcej. Ja już mam wrażenie, że wskoczyłam na ten bardziej kobiecy vibe i już nie do końca mi to leży, że już mi się to aż tak nie podoba u mnie, o ile sweterek niesamowicie mi się podoba, tak jednak nie jest to mój vibe. Kardigan kosztuje sto czterdzieści osiem złotych, wykonany jest głównie ze sztucznego materiału, pięć procent wełny mamy tutaj i pięć procent elastanu.
Materiał jest taki bardzo, bardzo elastyczny, mam na sobie rozmiar M. Dostępny jest w wersjach trzech kolorystycznych, oprócz tej dostępna jest także czarna z białym, ale także beżowa z czarnym elementem tutaj tej koronki. Mamy tutaj takie bardzo ładne, ozdobne guziki, które pięknie błyszczą, więc tutaj jakby wszystko jest ładne i spójne. Krój też mi się podoba, ponieważ nie jest zbyt luźny. Ja sobie wsadziłam tutaj odrobinę pod biustonosz, ale tylko ze względu na to, że ta spódniczka jest naprawdę z wysokim stanem i po prostu nachodziła mi tutaj na ten pierwszy guzik i nie wyglądało to dobrze, ale w przypadku takiego standardowego, wysokiego stanu jeansów to będzie pięknie wyglądał ten kardigan po prostu tak, wiecie, narzucony z wierzchu. Są delikatne bufki na ramionach, lekko luźne rękawy zwężone. Wygląda super, ale jest po prostu nie dla mnie. Co do spódnicy, jest dokładnie tej samej cenie, co właśnie ta góra. Tutaj materiał jest poliestrowy i taki jak w takich starych żakietach. Podoba mi się w ogóle, ona jest trapezowa. Jest idealnie dopasowana tutaj w talii. Lekko się rozchodzi, nie jakoś bardzo mocno, ale to też ze względu na krągłości. Tu tutaj troszeczkę się zawsze zaburza u mnie krój taki trapezowy, ponieważ one lubią mi już później tam się układać bardziej w stylu spódnic ołówkowych. Guziki są identyczne jak w przypadku właśnie tego sweterka. I dostępna jest także wersja biała, więc tutaj jak najbardziej można połączyć właśnie taką białą wersję z czarną, albo kolorystycznie dopasować i wybrać albo całkowicie białą wersję, albo całkowicie czarną. Obie wersje wydaje mi się, że będą naprawdę fajnie wyglądać. Mimo że jest dopasowana, jakoś bardzo brzucha nie podkreśla, ładnie się układa. Co jest najlepsze, to mimo tego, że ją naprawdę bardzo wysoko w talii założyłam i też mam większy wzrost niż przeciętna średnia w Polsce, to ta mini jest idealna dla mnie, ponieważ ona jest do połowy uda. I tutaj prezentuje się te, w ten sposób z tyłu, więc ja mam tutaj wszystko zakryte, co trzeba i taki pełen komfort, że to jest idealna długość dla mnie i że nie czuję, żebym, wiecie, mi podchodziła do góry, tylko wszystko jest ładnie zakryte i no jest tak, jak być powinno. Także z tego się akurat bardzo cieszę i sama chętnie spódniczkę bym zostawiła, ale zakładała do jakichś zwykłych koszul czy zwykłych. Kochani, to by było wszystko na dziś. Bardzo chętnie się dowiem, co spodobało Wam się w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.